Była sobie para z 60-letnim stażem małżeńskim. Nie byli bogaci, ale dawali sobie radę, ostrożnie gospodarując pieniędzmi. Mieli po 85 lat, ale bez dobrego zdrowia, głównie dzięki żonie, która przez ostatnią dekadę kładła wielki nacisk na zdrowe jedzenie i ćwiczenia. Z pewnością żyliby jeszcze długo, jednak podczas podróży rozbił się ich samolot. Tak więc trafili do nieba. Stanęli przed niebieskimi wrotami, a święty Piotr wprowadził ich do wewnątrz. Zabrał ich do pięknego dworku, umeblowanego w złoto, jedwabie, z pięknie wyposażoną kuchnią i wodospadem w głównej łazience. Zobaczyli służącą wieszającą ich ulubione ubrania w szafie. Westchnęli oszołomieni, gdy Piotr powiedział: Witamy w niebie, to będzie teraz wasz dom. Staruszek zapytał Piotra, ile to wszystko będzie kosztować. Ależ nic, odpowiedział Piotr. Pamiętajcie, to nagroda, którą otrzymujecie w niebie za wasze życie na ziemi. Staruszek wyjrzał przez okno i zobaczył wielkie pole golfowe, wspanialsze niż jakikolwiek na ziemi. A jakie tam są opłaty? Mruknął. To jest niebo, odpowiedział święty Piotr. Tu możesz grać codziennie i za darmo. Potem udali się do klubu i zobaczyli obficie zastawiony stół z każdą kuchnią, jaką sobie można wymarzyć. Staruszek patrzył na owoce morza, steki, egzotyczne desery i przeróżne rodzaje napojów. Nawet nie pytaj, święty Piotr uprzedził staruszka. To jest niebo, to wszystko jest za darmo dla was. Cieszcie się. Staruszek rozejrzał się wokół i nerwowo spojrzał na żonę. Dobrze, a gdzie są niskotłuszczowe, niskocholesterolowe potrawy i bezkofeinowa kawa? Zapytał. To jest najlepsza część, odpowiedział święty Piotr. Możecie jeść i pić ile chcecie i nigdy nie będziecie grubi ani chorzy. To jest niebo. Staruszek wciąż nie dowierzał. Żadnej gimnastyki, aby to zgubić? Zapytał. Nie, chyba że chcecie, odpowiedział Piotr. Nie ma badania poziomu cukru, ani ciśnienia krwi, ani nic? Już nigdy. Wszystko, co tu robicie, ma wam sprawiać radość. Staruszek spojrzał na żonę i powiedział. Ty i te twoje pierdolone otrębowe płatki, a moglibyśmy tu już być z 10 lat temu.